Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiaj jest święto Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, a zarazem pierwszy, pierwsza sobota miesiąca lipca. Jest to szczególna okazja, ażeby się zagłębić nad jedną, pochylić się nad jedną z tych tajemnic Różańca Świętego, które często odmawiamy przecież, ale być może niezbyt często zastanawiamy się nad treścią tej tajemnicy. A Matka Najświętsza prosi nas w Fatimie, ażebyśmy rozważali tę tajemnicę, żebyśmy zgłębiali tą treść, która kryje się w tej tajemnicy, w każdej z tych tajemnic. I dzisiaj w sposób naturalny kierujemy nasz wzrok na tą na pozór niepozorną scenę, na to niepozorne wydarzenie. Każde święto ku czci Najświętszej Maryi Panny tchnie w sobie pewną prostotą, a zarazem nieogarnioną szlachetnością. I to święto, jeżeli się jemu przyjrzymy dokładnie, jest również takie. Bo cóż widzimy tutaj na dobrą sprawę? Widzimy proste wydarzenie. Najświętsza Maria Panna udaje się do swojej starszej krewnej, ażeby jej pomóc. Jeżeli przyjrzymy się szczegółowiej temu wydarzeniu, to zauważymy, że ta podróż jednak nie jest od taką prostą wycieczką, prostym spacerem kilkaset metrów do sąsiadki, ażeby jej pomóc. O taki odruch oczywiście u każdego się może pojawić. Ale kiedy sobie uświadomimy, że Najświętsza Maria Panna mieszkała w Nazarecie, czyli w Galilei, a krewna jej w górzystej krainie Judei, to się okazuje, że między Nazaretem a Ain Karim odległość jest ponad sto kilometrów. I pójście tam wiąże się z pewnym wysiłkiem. Trzeba te kilometry pokonać najprawdopodobniej pieszo. Kilka dni wędrówki. Najświętsza Maria Panna decyduje się na to, zapewne z natchnienia Bożego. Nic nie wiemy, żeby dostała takowy nakaz. Nie zostało to nam przekazane w scenie zwiastowania. Jedynie anioł wskazał na jej krewną Elżbietę, że ona już jest w szóstym miesiącu, ta, która uchodzi za niepłodną. I Najświętsza Maria Panna, przyjmując to natchnienie, idzie, ażeby służyć. Idzie nie po to, żeby otrzymywać zaszczyty i honory, idzie, żeby służyć swojej krewnej. I tutaj to jest pierwsza lekcja bardzo istotna: przyjmować natchnienia Ducha Świętego ochoczym sercem i natychmiast wprowadzać je w czyn.
To jest, można powiedzieć, pierwsze, pierwszy krok prawdziwej pobożności. Katolicy często mają taką tendencję uciekania się w jakiś taki fałszywy mistycyzm, uciekanie się w swojej pobożności, jakiejś nadzwyczajności, szukają jakichś wizji, objawień, jakichś cudowności, gonią tam, bo usłyszeli, że tam coś się dzieje nadzwyczajnego, to wszyscy tam lecimy, bo tam na pewno będziemy doświadczać jakichś cudów, tam na pewno doświadczymy czegoś nadzwyczajnego. Natomiast te natchnienia Ducha Świętego, które są kierowane do dusz naszych, częstokroć są zaniedbane. To natchnienia, które są bardzo prozaiczne, tak jak tutaj, ażeby pójść tych kilkadziesiąt kilometrów, ażeby usługiwać starszej krewnej, ażeby być świadkiem cudu, bo przecież ta krewna urodzi dziecko w podeszłym wieku, ażeby widzieć spełnienie się Bożego proroctwa, które zostało powiedziane do Zachariasza w świątyni, kiedy składał ofiarę kadzenia. Najświętsza Maria Panna idzie i posługuje w prostocie serca, mimo że jest pośród wszystkich stworzeń najwspanialszą, najświętszą i najbardziej godną czci i tego, żeby jej służono. Ale ona idzie, ażeby służyć. I nie domaga się żadnych honorów, nie domaga się żadnych nadzwyczajnych odznak czci, szacunku. A kiedy słyszy z ust swojej krewnej Elżbiety pochwałę, że uwierzyła w słowa, które zostały do niej powiedziane, ona natychmiast tą chwałę odnosi do Pana Boga i wielbi Go tym przepięknym hymnem Magnificat, który Kościół Święty codziennie wieczorem na pamiątkę tego wydarzenia odmawia. Chwałę odnosi do Pana Boga. Więc widzimy, to jest pierwszy aspekt. A drugi, że z tego prostego wykonania tych Bożych natchnień, z tych prozaicznych rzeczy, bardzo, bardzo nie, jakby to powiedzieć, nie, nie rzucających się w oczy i ktoś by powiedział, nie mających wiele wspólnego z życiem religijnym, wynikają cudowne zdarzenia. Bo oto krewna Elżbieta zostaje napełniona Duchem Świętym. Oto ukryty w jej łonie sześciomiesięczny Jan Chrzciciel podskakuje z radości, ponieważ wyczuwa, że oto przybliża się do niego ten, któremu jest niegodzien, ażeby rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Oto to dziecię, które zgodnie z losem wszystkich synów Adama zostało poczęte w grzechu pierworodnym, Jan Chrzciciel, zostaje w łonie matki oczyszczony przez Ducha Świętego z tego grzechu i rodzi się cały czysty, przychodzi na ten świat już jakby pozostawiając tą zmazę grzechu pierworodnego.
To, co wzniosłe, rodzi się z tego, co jest proste. Dlatego też, drodzy wierni, jeżeli chcemy mieć prawdziwą pobożność, jeżeli chcemy rzeczywiście nie oszukiwać siebie, to nie inwestujmy tyle w jakieś tam, powiedzmy, kupowanie różnych nowych książek z objawieniami. Nie inwestujmy w, w za, jakieś nabywanie coraz to nowych obrazków, tak żebyśmy całe ściany wywiesili różnymi świętymi obrazami. Nie inwestujmy w coraz to nowe różańce, w coraz to nowe modlitewniki i tak dalej, i tak dalej, ale starajmy się mieć czujne i ochocze serce do tego, żeby wypełnić to, czego Pan Bóg od nas oczekuje, to, co Duch Święty nam w sposób łagodny podsuwa. Nie jeden raz będzie to wydawało się dla nas trudne i być może będzie się nam to wydawało trudniejsze niż pokonanie tych ponad stu kilometrów pieszo, co Matka Najświętsza musiała zrobić, ale trzeba się za to zabrać, bo obiektywnie jest to potrzebne. Jest to wzięcie swoich obowiązków, to jest uporządkowanie swojego domu, wykonanie swoich zaległych prac, które komuś może obiecaliśmy. Może to natchnienie Ducha Świętego będzie dotyczyło tego, żeby wstać od komputera, wyłączyć ten komputer i pójść się pomodlić, albo pójść popracować, albo pójść na spoczynek. Wiele takich rzeczy Pan Bóg nam podsuwa. Wiele jest tych okazji do tego, ażeby z tych małych rzeczy pojawiły się cudowne, a mianowicie uświęcenie duszy naszej. Ale tak się dzieje, że kiedy nasz słuch jest otępiały na to tchnienie Ducha Świętego, to też i owoców nie ma żadnych. Tysiące obrazków na ścianach, cała kolekcja różańców, różnego rodzaju dewocjonariów, które możemy w domu posiadać, nie uświęcą nas, jeżeli nie będziemy woli Bożej czynić. Jeżeli z kolei będziemy czujni i będziemy nasłuchiwali na te wszystkie natchnienia Boże, to tenże Duch Święty bardzo szybko poprowadzi nas drogą do prawdziwej świętości. I ta świętość dzięki wstawiennictwu Matki Najświętszej jest łatwo osiągalna. Wystarczy ją naśladować, wystarczy iść jej śladami, a bardzo szybko osiągniemy te owoce, które ona nam obiecuje. Zapewniają nas o tym wielcy święci, a szczególnie ci, którzy oddawali wyjątkową cześć Najświętszej Maryi Pannie. Tutaj w sposób szczególny należałoby przypomnieć świętego Ludwika Maria Grignion de Montfort, przypomnieć jego dzieła i zachęcić do tego, żeby sięgać po te dzieła, bo one tchną prawdziwą pobożnością maryjną. One są rzeczywiście takim drogowskazem dla nas, jak mamy postępować szybkim krokiem do prawdziwego uświęcenia. Tenże święty powiedział nam, że droga przez Maryję do Jezusa jest najbardziej pewna, najbardziej owocna i najłatwiejsza, bo sama Matka Najświętsza jest tą formą, w której się tworzy podobieństwo Chrystusowe i ona każdego, który się jej odda, odda się jej całkowicie w niewolę, który tak jak ona będzie starał się iść za natchnieniami, natchnieniami Ducha Świętego, bardzo szybko doprowadzi do wzniosłej świętości w Królestwie Niebieskim. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.